Iteracyjna praca. Ach, jak my ją uwielbiamy albo nienawidzimy, bo słysząc słowo iteracja, prawdopodobnie albo pomyśleliście o sprintach w Scrumie, albo pomyśleliście o iteracyjnych algorytmach, które wykorzystują jakieś pętle w naszych językach programowania. Ale czy tego chcemy, czy nie, iteracyjność jest wpisana w budowanie każdego projektu i spotykamy się z nią każdego dnia. Tym razem, przygotowując materiał, postanowiłem opierać się nie tylko na własnych doświadczeniach i przemyśleniach, ale zasięgnąłem wiedzy bardziej specjalistycznej i sięgnąłem do mądrych źródeł w postaci prac naukowych. Dlatego w tym filmie, poza swoimi doświadczeniami, będę się też posługiwał cytatami czy myślami zawartymi w przeglądowej pracy pana Davida Wynna i Claudii Eckert, którzy właśnie napisali przeglądową pracę na temat iteracyjności w projektowaniu i developmencie. I już na samym początku tej pracy możemy znaleźć sugestię, że iteracyjność jest bardzo istotna w procesie powstawania m.in. oprogramowania. Jest istotna z co najmniej trzech powodów, które teraz bardzo koślawie postaram się przetłumaczyć. Pierwszy powód jest taki, że nie da się za jednym razem uwzględnić wszystkich problemów i ograniczeń, które są obecne w zadaniu, nad którym pracujemy. Drugi powód jest taki, że zwykle nie da się wprost bazować jedynie na samych suchych wymaganiach. I trzeci powód jest taki, że nieoczekiwane interakcje, chociażby pomiędzy członkami zespołu, mogą pokazać, że pierwotny design jest błędny albo nie do końca poprawny i wymaga zmiany. W dodatku, co jest bardzo ważne w kontekście tego filmu, iteracje mogą występować na bardzo wielu poziomach. Od pojedynczego zadania po całą organizację. Najpierw powiedzmy sobie o tym, o czym przeciwnicy Scruma mówią bardzo często, czyli o wpływie iteracji na tempo naszej pracy. Większość przebadanych w tym artykule tekstów sugeruje, że iteracje nie mają pozytywnego wpływu na tempo pracy, potrafią też to tempo spowolnić. Jest to raczej intuicyjne i pewnie doszliście do takich samych wniosków po prostu w waszej codziennej pracy, no bo jednak iteracja oznacza, że wracamy do danego problemu wielokrotnie, przynajmniej dwukrotnie, więc pewna praca się zwyczajnie z definicji iteracji powtarza. Jednak to, że iteracje nie mają pozytywnego wpływu na wydajność naszej pracy, nie oznacza, że możemy mówić, że wpływają na nią na pewno negatywnie. Po prostu nie możemy tej korelacji tutaj pokazać. Nie ma jej w większości badań, które zostały przeprowadzone. A druga sprawa jest taka, że są sugestie, że większy negatywny impact iteracji na tempo naszej pracy jest w sytuacji, kiedy bardzo wcześnie, na bardzo wczesnym etapie naszego projektu zamrozimy wymagania, nie pozwolimy się im zmieniać i nasze iteracje będą musiały cały czas bazować na jednych niezmiennych wymaganiach. A druga sytuacja jest wtedy, kiedy bardzo wydłużamy tą pętlę feedbacku podczas pracy iteracyjnej, czyli mówiąc wprost, kiedy na przykład bardzo rzadko wypuszczamy nasze oprogramowanie, przez co te iteracje zabierają więcej czasu i dużo bardziej negatywnie wpływają na ogólne tempo pracy, no i w konsekwencji na tempo zakończenia projektu albo jakiegoś jego etapu. Za to powtarzającym się i największym pozytywnym skutkiem pracy iteracyjnej, na jakimkolwiek etapie byśmy jej nie wprowadzali, jest jej pozytywny wpływ na jakość naszej pracy. Właściwie znowu jest to coś, co jest bardzo intuicyjne i prawdopodobnie doszliście do tego już sami i przez to też nawet naturalnie pracujecie iteracyjnie, bo kiedy wracamy do jakiegoś problemu, wracamy do rozwiązania, które zaproponowaliśmy, do rozwiązania, które wykonaliśmy, to jest bardzo duża szansa, że przyjdą nam do głowy nowe pomysły, że zobaczymy błędy, które wtedy popełniliśmy, a które wynikają z tego, że jakaś praca została wykonana pomiędzy spisaniem wymagań a ponownym zastanowieniem się nad problemem, jak również jest szansa uwzględnić dużo bardziej szczegółowe wymagania, które wyniknęły z poprzedniego etapu naszej iteracji. Ale mimo że jest to tak intuicyjne, no to jednak ktoś to musiał zbadać. Tak jak już prawdopodobnie między wierszami zasugerowałem, praca iteracyjna to w bardzo dużym uproszczeniu praca, w której wielokrotnie wracamy do poprzednich etapów, wracamy do tego samego problemu i do poprzedniego rozwiązania. I tak jak też wspomniałem, może być ona robiona na wielu poziomach. Nie zawsze możesz sobie nawet z niej zdawać sprawę, ale jeżeli tylko coś projektujesz albo budujesz, to jest praktycznie pewne, że na którymś z etapów pracowałeś albo będziesz pracować iteracyjnie. Zacznijmy od najniższego poziomu, czyli od poziomu pojedynczego zadania. Bierzesz w pracy zadanie do wykonania. Nawet takie najprostsze. Weźmy sobie za przykład chociażby zadanie polegające na zmianie tekstu na przycisku. Otwierasz kod, zmieniasz tekst i co robisz następnie? Prawdopodobnie patrzysz jeszcze raz w wymagania i upewniasz się w swoim kodzie, czy na pewno zmieniłeś poprawnie tekst. Czy jest to to, co zostało udostępnione w wymaganiach. I właśnie wykonałeś pracę iteracyjną polegającą na tym, że wróciłeś do poprzedniego punktu, czyli do sprawdzenia wymagań i jeszcze raz zweryfikowałeś swoje rozwiązanie. Była to idealna iteracja, czyli pierwszą iteracją Twojej pracy było zapoznanie się z wymaganiami i wprowadzenie rozwiązania, które te wymagania powinno spełniać. Drugą iteracją, drugim przejściem Twojej iteracji było ponowne zapoznanie się z wymaganiami i upewnienie się, czy Twoje rozwiązanie jest poprawne. Czasami tutaj można by nawet dodać, zwłaszcza jeżeli te zadania są większe, trzeci poziom iteracji, trzecią pętlę iteracji, czyli zastanowienie się, czy w ogóle wymagania, które dostaliśmy, na pewno są poprawne. Bo zdarza się, że na przykład patrząc na wymagania, możemy dojść do wniosku, że być może moglibyśmy ten problem rozwiązać inaczej, być może inne wymagania, inne podejście do tematu mogłoby być lepsze, I w ten sposób otwieramy kolejną pętlę iteracji, która może pociągnąć za sobą zupełnie osobny proces iteracyjny, w który na przykład wciągniemy pozostałych członków zespołu i wspólnie, znowu iteracyjnie, będziemy pracować nad wymyśleniem lepszego rozwiązania i takim zmodyfikowaniem wymagań, żeby jeszcze lepiej dopasowały się do potrzeb naszego odbiorcy. Na wyższym poziomie, czyli na poziomie chociażby projektu czy organizacji, ta praca iteracyjna jest jeszcze prostsza do zauważenia, bo tutaj mamy chociażby nawiązanie do naszych ukochanych sprintów w Scrumie. Sprawa wygląda w ten sposób, że bierzemy wymagania, implementujemy je, testujemy, udostępniamy po to, żeby zebrać feedback. Na podstawie tego feedbacku przerabiamy początkowe wymagania i cała pętla się powtarza, więc mamy tutaj bardzo klasyczną iterację. I tutaj chcę od razu dodać bardzo lekką dygresję, ale myślę, że wartościową. Otóż z badań wynika, co po prostu potwierdza skuteczność takiej pracy, że praca, w której często iterujemy, w której skracamy ten feedback loop maksymalnie, czyli maksymalnie często udostępniamy nasze zmiany po to, żeby dostać z nich feedback, czyli informację, czy to, co zrobiliśmy, poszło w dobrym kierunku i czy spełnia oczekiwania odbiorców, pozwala zauważalnie uniknąć kosztów dużych zmian w przyszłości. Czyli szybka iteracyjna praca, w której te iteracje są maksymalnie skrócone, pozwala minimalizować koszty w projekcie w przyszłości, pozwala minimalizować koszty dużych zmian wynikających z tego, że ta pętla była zbyt duża. Jednak nawet jeżeli nie pracujemy w Scrumie ani innym zwinnym podejściu, tylko mamy maksymalnie waterfallowy projekt, to dalej iteracje w nim są obecne. Po pierwsze, przygotowując wymagania, pracujemy iteracyjnie. Analitycy biorą potrzeby klientów, klienta i iteracyjnie pracują nad tym, żeby dostarczyć wymagania, gotowy opis wymagań w sposób, który idealnie czy najbardziej poprawnie spełni te oczekiwania. Robią to iteracyjnie, wpisując pewne wymagania, później weryfikując je z oczekiwaniami klienta i powtarzając ten proces, aż dojdą do momentu, kiedy spisane wymagania, rozpisana praca będzie spełniać oczekiwania, które na początku dostali od klienta, albo w trakcie dojdą do tego, że pewne oczekiwania można zmienić i przez to też wprowadzić zupełnie inne wymagania, ale cały czas będzie to praca polegająca na tym, że w powtarzalny sposób weryfikują, czy to, co uzyskali, pasuje do tego, co mieli uzyskać. I potem do pracy wchodzą architekci, którzy ponownie biorą wymagania dostarczone przez analityków i iteracyjnie dochodzą do rozwiązania, które najlepiej spełni oczekiwania zawarte w tych wymaganiach. Prawdopodobnie będą sprawdzać różne koncepcje, dyskutować nad różnymi opcjami i w ten sposób, iterując kolejne projekty architektury, dojdą do rozwiązania, które przekażą programistom. Potem do gry wchodzą deweloperzy, następnie testerzy i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jeżeli ten proces jako całość jest raczej liniowy, Tak, na każdym jego etapie te iteracje się powtarzają. Ale nawet jeżeli maksymalnie unikasz iteracyjności, jeżeli robisz zadania i całą swoją pracę w taki sposób, żeby maksymalnie liniowo przechodzić przez wszystkie etapy, kompletnie nie weryfikujesz tego, co zrobiłeś, nie wracasz do problemu, nie starasz się potwierdzić, czy twoje spisane wymagania są tym, czego oczekiwał klient, nie poprawiasz swojego kodu, nie wracasz z wynikami testów, nie robisz nic, co by sugerowało iteracyjność, to dalej ta iteracyjność może się pojawić. Bo wypuściłeś projekt napisany, stworzony w taki maksymalnie liniowy sposób, on działa, ale po pewnym czasie zmieniają się wymagania, zmienia się otoczenie biznesowe, zmieniają się potrzeby klientów, zmieniają się na przykład wymagania prawne, zmieniają się technologie i tak dalej, i tak dalej. I teraz co robisz? Wracasz do pierwotnego pomysłu i go modyfikujesz na podstawie nowych wymagań. Nagle zrobiłeś iterację swojego projektu. Jedyna różnica jest taka, że pętla zamiast trwać kilka godzin czy kilka dni, może nawet kilka tygodni, trwa tutaj kilka lat. Czyli jedno przejście tej pętli iteracji może trwać na przykład 5, 6, 10 lat, ale w pewnym momencie znowu wracamy do początku. To teraz jeszcze omówmy sobie, z jakimi typami iteracji możemy mieć do czynienia. Badacze tutaj wyróżnili, czy też znaleźli 13 różnych typów iteracji i podzielili je na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to iteracje postępu, progresu, czyli takie związane z posuwaniem pracy do przodu. Pierwszy typ iteracji w tej kategorii to iteracje eksploracyjne. Więc jest to typ pracy, typ iterowania, w którym wraz z każdą iteracją odkrywamy nowy sposób na rozwiązanie jakiegoś problemu i przez to znajdujemy kilka rozwiązań, spośród których możemy wybrać to właściwe. Następny typ to iteracje konkretyzacji, czyli są to iteracje, które wraz z każdym kolejnym krokiem uściślają nasze rozwiązanie, prowadzą do rozwiązania coraz bardziej konkretnego, coraz bardziej doskonałego. Jest to typ iteracji, w której odnajdujemy coraz większe szczegóły, coraz niżej schodzimy w szczegółowości naszego rozwiązania. Kolejny typ to konwergencja. Jest to iterowanie, które ma na celu połączenie różnych punktów, różnych elementów na tym samym poziomie. Czyli można powiedzieć, że wraz z kolejną iteracją zgarniamy coraz więcej elementów z naszego otoczenia, które pasują do naszego rozwiązania. Jest to pewnego rodzaju szukanie punktów wspólnych i synergii pomiędzy poszczególnymi fragmentami, które właśnie, tak jak mówię, znajdujemy w tym procesie iterowania naszego problemu i naszego rozwiązania. Kolejny typ iteracji to udoskonalanie. Myślę, że jest to typ iterowania w naszej pracy, który znasz całkiem nieźle, zwłaszcza jeżeli często pracujesz z kodem, bo po prostu chodzi o to, że wraz z kolejną iteracją coraz bardziej udoskonalamy nasze rozwiązanie. Nie wchodzimy w szczegóły, ale wchodzimy w usprawnienia naszego rozwiązania, które przygotowaliśmy. Więc jest to iterowanie nastawione na to, żeby usprawniać coraz mocniej jakość tego jednego rozwiązania, które przygotowaliśmy, Czyli jeżeli na przykład pracujesz z kodem, to jest to wszelkiego rodzaju praca związana z tym, że na przykład poprawiasz nazwy zmiennych, rozbijasz funkcje na mniejsze funkcje, wyciągasz pewne elementy do osobnej klasy i tym podobne rzeczy, które prowadzą do tego, że wraz z kolejną iteracją coraz lepiej wygląda Twoje rozwiązanie i też prawdopodobnie w trakcie tego znajdujesz przy okazji błędy, które się pojawiły. I ostatni typ iteracji w tej grupie iteracji związanych z progresem, związanych z posuwaniem pracy do przodu, to jest iteracyjne dokładanie kolejnych klocków do naszego rozwiązania. Myślę, że z tym typem iterowania też się spotykacie na co dzień, bo jest to taki typ pracy, w którym wraz z kolejnymi iteracjami dokładamy kolejne klocki, które wspólnie budują nasze rozwiązanie. Czyli jeżeli masz na przykład do zrobienia jakiś moduł w aplikacji, to zaczynasz od jednego fragmentu i kiedy go skończysz, wracasz do pełnych wymagań i bierzesz kolejny klocek, który na ten cały moduł się składa i w ten sposób budujesz wraz z kolejną iteracją kolejne i kolejne fragmenty całego rozwiązania. Kolejna grupa iteracji to są iteracje korygujące. I tutaj mamy wyróżnione ich trzy typy. Pierwszy typ to iteracje typu New Work. Tak naprawdę nie znalazłem tutaj dobrego tłumaczenia tego stwierdzenia, ale chodzi mianowicie o to, że są to iteracje, w których za każdym kolejnym podejściem odkrywasz nowe sposoby rozwiązania problemu, które kompletnie zmieniają podejście do tego rozwiązania. Czyli przykładowo budując jakiś prototyp na przykład w Twoim kodzie, dochodzisz po czasie do wniosku w kolejnych iteracjach, że może jednak zamiast pisać własne rozwiązanie, skorzystacie z gotowego modułu, z gotowej biblioteki albo z gotowego programu. To jest właśnie przykład iteracji typu New Work. Kolejny typ iteracji, bardzo mocno związany z refaktorowaniem, to jest przebudowa. Czyli to jest iterowanie, w którym wraz z każdym kolejnym przejściem modyfikujemy istniejące już rozwiązanie, tak, żeby spełniało pewne nowe założenia, żeby dopasowywało się do zmieniających się wymagań. Więc z jednej strony, tak jak wspomniałem, jest to silnie związane z refaktoringiem, kiedy nasz kod musi się dopasować na przykład do nowych standardów pracy, do nowego środowiska albo do nowej wiedzy pracowników, ale też jest to wszelkiego rodzaju iteracja związana z tym, że wymagania, które mieliśmy na początku, się zmieniły i przebudowujemy nasze rozwiązanie, na przykład zmieniając pewne warunki, przesuwając pewne elementy, zamieniając jakieś wartości. Jest to właśnie iteracja typu przebudowa. I trzeci typ iteracji w tej kategorii, dla którego też nie znalazłem dobrego polskiego tłumaczenia, to jest iteracja typu churn. I ona jest bardzo śmieszna, bo ona polega na tym, że wraz z kolejnymi iteracjami generujemy coraz więcej problemów. Ale spokojnie, ma ona też pozytywne zastosowania, bo kiedy czytam sobie o tym, na czym polega właśnie iteracja typu churn, to przede wszystkim widzę tutaj wszelkie sesje, które są związane z odkrywaniem na przykład domeny. Czyli przykładowo taką iteracją typu churn Mogą być chociażby sesje event stormingowe, gdzie wraz z kolejnymi iteracjami, wraz z kolejnymi fazami takiej sesji, my tak naprawdę odkrywamy coraz więcej elementów naszego problemu, naszej aplikacji, naszej domeny, które tak naprawdę mnożą nam pracę, bo dokładają kolejne elementy, o których musimy pomyśleć, o które musimy zadbać, które musimy wykonać albo w jakiś sposób zaadresować. Więc o ile definicja iteracji typu churn może brzmieć śmiesznie albo może brzmieć jak po prostu generowanie coraz większej ilości problemów, raczej bez rozwiązywania ich tak od razu w ramach tej iteracji, to ma ona swoje zastosowania właśnie chociażby w sytuacji, kiedy odkrywamy jakiś problem, odkrywamy jakieś wymagania i po prostu każda iteracja dokłada nam kolejne wymagania, które wynikają z tego, że przemyśleliśmy temat i znaleźliśmy kolejne obszary, o których wcześniej nie pomyśleliśmy. Także nie jest to wcale takie głupie. I ostatnia grupa iteracji to są iteracje koordynujące. One są nastawione na to, żeby usprawniać proces, usprawniać pracę, usprawniać funkcjonowanie na przykład projektu, usprawniać funkcjonowanie organizacji, zespołu itd. I pierwszy typ iteracji w ramach tej grupy to jest governance. To jest pewnego rodzaju kierowanie zmianą i tutaj tak naprawdę może nawet lepiej pasuje cały ten proces feedback loopu, o którym wspomniałem przy okazji jednego z poprzednich typów, bo governance polega na tym, że my w ramach iteracji udostępniamy aktualne rozwiązanie i obserwujemy, jak ono się zachowuje i na tej podstawie wyciągamy wnioski, jak możemy to rozwiązanie poprawić i wracamy do początku, kiedy budujemy nową wersję rozwiązania, znowu udostępniamy ją, czy w jakiś sposób uruchamiamy po to, żeby wyciągnąć kolejne wnioski o tym, jak możemy to rozwiązanie ulepszyć. I tutaj zazwyczaj bazujemy na niepełnych informacjach i na tej podstawie w kontrolowany sposób zarządzamy ryzykiem, tak żeby wykorzystywać te minimum informacji, które mamy do zbierania maksymalnej ilości feedbacku, który posłuży nam do redesignu, który znowu przybliży do jeszcze lepszego rozwiązania. Kolejny typ iteracji w ramach tych iteracji koordynujących to są iteracje, które opierają się o negocjacje. Czyli jest to właściwie wszelkiego rodzaju iterowanie rozwiązań tak, żeby dwie lub więcej stron doszły do porozumienia, co będzie najlepsze. Czyli tutaj przykładem może być chociażby wszelkiego rodzaju praca, w której na przykład dwie, trzy osoby przychodzą ze swoimi pomysłami na jakieś rozwiązanie. Każda z nich ma inny pomysł, ustalają, co w każdym z tych pomysłów nie pasuje i wchodzą w kolejny etap iteracji, kiedy modyfikują ten swój pomysł tak, żeby zbliżyć się do oczekiwań innych osób biorących udział w tej negocjacji, aż w końcu spotkamy się gdzieś po środku i wybierzemy na tej podstawie najlepsze rozwiązanie. Kolejny rodzaj iteracji w ramach tych iteracji koordynujących to są iteracje zrównoleglające. Czyli są to iteracje, w których po prostu wraz z każdym kolejnym krokiem tak dzielimy zadanie, tak dzielimy problem, który rozwiązujemy, żeby jak najwięcej równoległych procesów mogło rozwiązywać dany problem. Czyli takim przykładem mogą być na przykład spotkania, na których Jakiś user story, jakieś zadanie, jakiś feature dzielimy na coraz mniejsze kawałki, iterujemy ten podział tak, aż dojdziemy do momentu, w którym mamy wystarczająco dużo małych zadań, które nie wchodzą sobie w drogę, ale jednocześnie mogą być robione przez maksymalnie dużą ilość osób. Kolejny rodzaj iteracji w ramach tych iteracji koordynujących to są iteracje porównujące. I tutaj dobrym przykładem takiego procesu iteracji porównujących jest wszelkiego rodzaju podejmowanie decyzji wyboru jakiegoś rozwiązania jednego z kilku. Czyli jeżeli na przykład decydujecie o tym, którą bazę danych wybrać, to na każdej z tych baz danych powtarzacie pewien proces, pewien test, który ma potwierdzić, że dana baza nadaje się do tego, co potrzebujecie i wykonujecie kolejne iteracje na kolejnych bazach danych, aż w końcu wybierzecie tą jedną, tak? Czyli na początku możecie na przykład wybierać z 4, 5, na każdej odpalacie jakiś pierwszy test, pierwszy zestaw testów, który w ogóle da odpowiedź, czy warto iść w tym kierunku. Lejek się zawęża i na przykład macie później 2-3 bazy danych, na których znowu odpalacie kolejny zestaw testów, na przykład bardziej restrykcyjny, wymagający dużo lepszej chociażby wydajności czy pojemności takiej bazy danych, aż w końcu dojdziecie do etapu, kiedy jesteście w stanie podjąć decyzję, że ta baza danych jest dla Was najlepsza. I to jest właśnie iteracja porównująca. I ostatni typ iteracji przetłumaczyłem sobie jako skupienie. Nazywa się on po angielsku, czy został nazwany po angielsku concentration i chodzi w nim o to, że z góry ustalone zadanie, z góry ustalony zestaw procedur, zestaw kroków jest powtarzalnie wykonywany na różnym zestawie danych. I przykładem tego typu iteracji są chociażby wszelkiego rodzaju zadania, które mają z góry ustalony proces, czyli na przykład sumowanie faktur na koniec miesiąca, ale zmienia się zestaw danych, czyli co miesiąc wykonujemy, iterujemy ten sam proces, to samo zadanie, ale zmienia nam się input tego zadania, zmieniają się pewne warunki i w ten sposób po prostu iterujemy kolejne i kolejne kroki. Jest to właśnie ostatni typ iteracji, który polega na powtarzaniu jednego zadania na różnym zestawie danych. Także tutaj macie przykład 13 różnych typów iteracji, które świadomie bądź nie wykonujecie w różnych sytuacjach pracy nad projektem. Często właśnie chociażby to, że wykonujesz powtarzalne zadanie miesiąc w miesiąc, dzień w dzień, tydzień w tydzień, może oznaczać, że robisz iteracyjną pracę, nawet o tym nie wiedząc. Tak samo być może nie byliście świadomi, że odkrywając pewną domenę, odkrywając coraz drobniejsze szczegóły jakiegoś feature'a, jakiejś subdomeny, jakiegoś obszaru waszej aplikacji, tak naprawdę wy iterujecie w typie churn. I ponownie jest to proces robiony w powtarzających się krokach, który prowadzi w tym wypadku do tego, żeby zebrać jak najwięcej problemów do rozwiązania. Także mam nadzieję, że ten zestaw jest dla Was ciekawy i zachęcam do tego, żebyście następnym razem, pracując nad projektem, spróbowali na przykład jakiś proces, który macie, dopasować do któregoś z typów iteracji, o których teraz powiedziałem.
Warto na koniec wspomnieć, że w cytowanym w tym filmie artykule autorzy sugerują, że większość prac prowadzonych wokół iteracji albo po prostu wokół charakterystyki pracy w sposób iteracyjny bardzo często było sprawdzane na uproszczonych wymaganiach, na uproszczonym problemie oraz często było prowadzone wśród na przykład studentów, przez co też dokładne wyniki związane z tym, jak bardzo na przykład iteracyjność wpływa na jakość pracy, albo jak mocno powoduje wydłużenie lub skrócenie terminu ukończenia projektu, muszą być brane z pewną rezerwą. Jednak przede wszystkim w tym filmie chciałem powiedzieć o tym, że iteracyjność jest naturalnym procesem w budowaniu każdego projektu i nie jesteśmy praktycznie w stanie jej uniknąć. Dlatego jeżeli pracujesz nad jakimś zadaniem, to może następnym razem zastanów się, czy faktycznie przypadkiem nie robisz drugiej pętli i być może dzięki temu lepiej zrozumiesz, w jaki sposób pracujesz i dostrzeżesz zalety albo problemy, które wynikają z takiego podejścia do pracy. Jeszcze na sam koniec, jako ciekawostkę mogę dodać, że wspomniany artykuł powiedział jeszcze o jednej ciekawej rzeczy. Wychodzi z badań, że kiedy weźmiemy nowicjuszy, osoby początkujące i osoby dużo bardziej doświadczone, to zobaczymy dwa różne sposoby pracy iteracyjnej. Osoby mniej doświadczone, osoby początkujące będą pracować w ten sposób, że wezmą wymagania, przygotują prototyp, przygotują działające rozwiązanie i dopiero będą sprawdzać, jak to rozwiązanie pasuje do początkowych wymagań. I w ten sposób będą budować kolejne i kolejne prototypy, aż w końcu osiągną swój cel. A z drugiej strony osoby bardziej doświadczone, osoby będące dużo lepszymi profesjonalistami, podejdą do sprawy w ten sposób, że wezmą wymagania i będą bardzo mocno iterować koncepcję, design. Można powiedzieć, że będą robić iteracje na sucho, zanim dojdą do etapu, kiedy zaczną iterować po prototypach. Więc jak widzisz, im bardziej osoba doświadczona, tym lepiej rozumie, że iterowanie na sucho, iterowanie pomysłów na tak zwanej kartce jest efektywniejsze, pozwala skrócić czas feedbacku i ograniczyć koszty, bo koszt zbudowania prototypu jest dużo wyższy niż koszt narysowania czegoś chociażby na tablicy albo zastanowienia się nad tym zwyczajnie w głowie. Także zostawiam tutaj tą ciekawostkę i zachęcam do tego, żebyście również się zastanowili, w jaki sposób wy pracujecie. Z tym wszystkim Was tutaj dzisiaj zostawiam, także teraz tylko przypominam o łapce w górę pod filmem, subskrypcji kanału, tak żeby ilość subskrybentów w stosunku do osób niesubskrybujących była jak najlepsza. Zapraszam też do komentarzy. Dajcie znać, czy taka forma wideo, czy taka forma researchu jest dla Was atrakcyjna. Zobaczcie też linki w opisie i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!